Witam was w kolejnym odcinku z Among Us na tym kanale. Jak jeszcze nie wiecie, jesteśmy na nagrywkach na moim serwerze Discord, czyli moim i Stawodnika serwerze Discord. Rzeczpospolita obojga maperów. Jeżeli nie wiecie, to kanał jest aktualnie, czyli Discord jest już 50-50, czyli i mapping, i Among Us. Myślę, że będzie tak dobrze. O wiele. A z gamingu oprócz Among Usa może jeszcze będzie GTA. A dlaczego to robię? Bo chcę trochę zniwelować częstotliwość filmu, żeby było częściej, o wiele częściej. Więc to będzie git według mnie. Wcale to nie jest drugi odcinek, który tego samego dnia nagrywam co poprzedni, bo wszyscy się zgraliśmy na kanał głosowy. Gadamy w 10 osób, jeszcze 4 chcą z nami gadać, w sensie grać, więc naprawdę zainteresowanie na nagrywanie Among Usa jest duże. Za to wam oczywiście dziękuję, widzowie, bo to gdyby nie wy, to nie byłoby dalszych filmów. Seba, coś za mną chodzisz. Seba, nie, Seba, odejdź. Pomocy. Ja się boję, ja się boję, że on jest tym impostorem. Dobra. Idziemy do oksygenu, bo ktoś bardzo lubi oksygen, widzę. Pamiętajcie, stawiacie suba, łapkę w górę, subskrybuj razem z dzwonkiem. Tyle. No i oczywiście musicie być na Discordzie. I to są wymagania, które pozwalają wam być na nagrywkach z Among Usa. No i ktoś mnie zamknął. Świetnie. Ktoś mnie zamknął. Gdzie mam najbliższe taski? W Electricalu. No to idę do Electricala. <gasps> Report, report.
Kto z nas?
Ja byłem w kafeterii.
Kokos.
Aha,
Ja i Kokos.
Ale ja nie żyję.
Jak to nie żyjesz?
Zreportowałem i umarłem.
Żyjesz. Przecież ty żyjesz.
Żyjesz! Przecież będziesz w następnej rundzie żywy.
A zobaczcie, że jestem przekreślony.
Nie
jesteś.
Nie jesteś.
To czemu mi pisze, że ja jestem przekreślony? Chcecie screena?
Nie, dobra. Dobra, mów kto znalazł.
Ej, to śmieszny bug. Ja znalazłem.
Ja byłem w kafeterii.
No podszedłem z Sebą, podszedłem z Sebą.
O, i kogo jeszcze widziałeś?
No nie wiem, Wiedzieliśmy, że ktoś wychodził ogólnie z tego.
Ktoś uciekał.
Tam był
To jest admin room. Nie.
Ej, bo ja widziałem
Admin room.
Nie. Ja nie
Czarkowskiego, jak biegłem za nim, to nagle się zamknęły za nim drzwi, więc to było trochę według mnie dziwne.
Ja byłem w reaktorze.
Ja jestem w kafeterii, żeby nie było.
Ja byłem w kabelkach.
Ja byłem w reaktorze, bo
A Kokos nie żyje, ej, bez kitu.
O! Ej, dobra, ej, teraz się pokazuje, że nie żyje.
No jest na szaro.
Nie żyje?
No, to już nic nie mówisz, Kokos.
No ale... O, dobra.
Ja nie mam podstaw, żeby kogoś.
Ale Bóg!
No, ja też.
Ale mnie Seba wyrolował, co jest?
Ja w sumie nawet widzę Jakubusa i Anty jej
Możesz mi przypomnieć, gdzie widziałeś?
Ale mnie Seba wyrolował.
No, to Seba.
Ale mnie Seba wyrolował.
Dobra, to skip.
Czyli co, skip?
Skip, skip. Skipujemy.
A to ja się już wyciszę.
Antieja.
Nie, ja byłem w reaktorze i sprawdzam każdą miejscówkę, żeby znaleźć ciało.
Ale błąd.
Także.
Co ja trochę ich podciszę. Żeby było, wiecie, żeby mnie było bardziej słychać. Dobra.
Z klikiem jak coś.
To ja idę robić dalej te taski. Tylko że... O, patrzcie, tutaj umarłem. <laughs> Reportują moje martwe ciało.
Co? Coś...
Co?
Gdzie?
Gdzie?
To, ej, nie, nie, to, wiecie, to jest ciało Kokosa. Skip, skip, skip. Musicie skipnąć. Bo to jest.
Okej.
Jezu.
Czysta reakcja.
Czekaj, a przy kim Kokos był?
Ja pierdolę.
No, przy sobie.
O!
To Seba go nie zabił?
Nie.
Wcześniej?
To
W tamtej rundzie?
Ja quest robiłem, ja kabelki <laughs> robiłem.
Ej, a czy pomijałeś coś, czego nie robiłeś, czyli na przykład nie kabelki?
Nie wiem, jak na Seba.
Nie, to jest skipa.
Dobra, ja robię skip.
Też robię skipa.
Powiedziałem Seba!
Ale wyrolował, masakra, ale wyrolował.
My chcieliśmy skip.
A.
Ale to jest bug, twórca Among Us, naprawcie to, Inner Slot. proszę was.
Dobra, mutujcie się już.
Naprawcie to, to jest pobugowane. Nie, no tak nie mogę. O, i ten mój peczyk tak słodko siedzi. Masakra. Ale to było powalone. No i co, że tak dziwnie gadam, ale zjadam sobie owocki. Jabłko, gruszkę i bananka. No i zostało mi tylko... Dobra, emergency meeting. Zobaczmy, o czym będą...
Kto zgłosił?
Dobra, Antiej w idealnym momencie stanął i zaczął się oksygen robić.
Co? No, bo myślałem przecież. A po pierwsze patrzyłem na mapę, gdzie mam zadania. I potem szłem do nawigacyjnym.
Ale Masz mapę, to możesz się ruszać, wiesz o tym?
Wiem!
Jak coś, ja teraz tylko piszę z widzami na Discordzie, żeby...
Tylko że ja jeszcze mam. Tylko że ja muszę mieć takie coś, że ja muszę ciągle ruszać czymś.
No, na kogoś głosujemy, czy nie?
Ja to jest skip.
Chyba skip jest najlepszy.
Nie no, ale...
Ale Seba!
No, ja nie jestem. Jeśli chcecie mnie skarać, to możecie, ale będziecie przegrywać za to.
Dobra, ja dałem na skipa, ja dałem na skipa.
A tak bardzo chcesz? Dobra, chuj
To mógł być przypadek, ale no.
Mógł być po prostu przypadek.
Ale teraz
Timing zły.
Oko.
Spoko.
Chyba, że cię zabiję, no to nie.
No. To giciowa. Admin room tutaj. Ostatni mój task. No to git.
Bym pomógł, nie? <laughs> Śmiesznie trochę. No nieźle. Z nim.
To znaczy
Ktoś tam był z nim w adminie.
W adminie?
Tak, w adminie widziałem. W sensie
Ja, Anty jeszcze staliśmy.
Sebus, bo ja Sebus, ja byłem przy nim i on zabił. To Sebus mi się wydaje, bo ja stałem przy nim i on zabił.
Ja byłem na kamerach i widziałem Antieja i czekaj.
No to ja byłem z Antiejem w adminie i ktoś jeszcze dołączył do nas i jak my wyszliśmy, to go zabił.
Ja Ja wyszłem, bo chciałem sprawdzić elektrykala, bo tam nagle dwie osoby to-
Właśnie ja wszedłem Ja wszedłem i zabił Sebus tego drugiego i Haksona zabił Sebus, więc ja na Sebusa
No to albo Sebuś, albo Hubert, no nie wiem, ale jakiś taki kolor.
Nie, Hubert był z Antiejem w nawigacji. Widziałem na kamerach.
No to jak on... Dobra, nie wiem. Nie sądzę, że to on.
Ja Sebusa zagłosowałem.
No nie wiem, ale jak ktoś z nich na 100% mówię.
Jeśli to nie będzie Seba, to ten drugi.
Proszę, Seba. Seba, błagam, błagam, Seba. Jest! <laughs>
No. Tak myślałem.
No i widzicie, kurwa.
No to został ostatni. Mutet, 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 mutet.
On jest w adminie.
Tak, mutet, mutet, już się mutet.
Dobra. No mój pecik tak słodziutko tu siedzi. No F, Seba się na mnie rzucił. O, pasikonik left the game. Czyli można osobę wziąć. Sebuś left the game. Można dwie osoby wziąć. Pom, pom, pom. O, na kamerach złapano.
Czarkowskiego widziałem, jak zabija Antieja. Mówię wam, 100%, kurwa.
To Czarkow.
Przy adminie.
Dobra, no to.
W ogóle Czarkowski za mną zapierdalał całą mapę chyba prawie, no to jeszcze tym bardziej.
No dobra.
Kiedy minus 2 IQ.
Ja wiedziałem, jak była chyba tam trójka, jeden zginął.
No, Czarkowskiego.
Nie wiem, ale to był on, bo ja sobie odchodzę, wracam do nich i nagle patrzę, o, Antyjej zginął, no to kurde, logiczne.
Masz coś na obronę? Swoją?
Nic nie mam, głosować na niego.
Głosu nie ma.
No dobra, skoro nic nie ma do ten, bo...
Nawet nie głosuje, patrzcie.
Dobrze.
Przedłuża. Nie no,
Na czas gra.
Bo Jakubus mógłby...
Oszczędza
<laughs> oszczędzę sekundy wygrania.
Czarnikowski, proszę cię. Czarnikowski, zagłosuj.
Ale mówię wam, to jest on, jak nie on, no to nie wiem, w sumie to on i tak i tak.
Czas się w dupie.
No i GG.
No i easy
Ładnie.
No i
No i GG.
win.
dobrze, trzeba było nie zabijać przy mnie.
Ale nie o to chodzi, że ci nie ufam, tylko chodzi o to, że mogłeś skłamać.
Dobra, jedziemy.
No.
Crewmate, kurde! Dobra, lecimy. Okej, mam tutaj download weapons to my tablet. Tutaj, pyk. Oho, czeka na mnie. Anti. Anti nie! O, on strzela, on strzela. Anti jest legit. Anti strzela, Anti legit. Anti, mogę powiedzieć, że jesteś legit.
Mogę powiedzieć, że jesteś anti-legit. <gasps> O, Mateo przyłapany na gorącym uczynku zabił Antieja.
Przez przypadek klikłem klik.
No,
Okej, czyli Mateo.
Mateo zabił Antieja, a ja widziałem, jak on pięknie te działo miał.
No,
A Mateo strzelał.
No to głosujemy, wyrzucamy z naszego.
Dobra. Ale nie, albo dobra, już nie ważne.
No, Mateo rip.
Cześć.
A więc
Mateo, masz coś na swoją obronę? Nie, okej.
Mateo zagłosuj na siebie, to będzie śmiesznie.
Tak to trzeci ktoś się wstrzymał.
Dobra, głosuj na siebie.
Dobra.
Ale no, nie poddawajmy się, jak jesteście tymi impostorami, chociaż próbujcie się wybronić, żeby to jakoś
Pliszka, a czemu ty tak tego? Teraz broń, a może ty też jesteś?
Nie no, on cały czas tak, więc wiesz, on nie jest impostorem.
Ja cały czas tak gadam, bo ja chcę, żeby urozmaicić to i żeby fajniejsza rozgrywka była.
Tak, może na trzech impostorów zagramy.
Nie.
Nie, to by był gwałt po prostu.
Seba skipnął, Seba skipnął.
Będzie samobójstwo, Imo.
No bo ma.
My to zapamiętamy.
Seba nawet nie wiem, co my gadamy.
A, no dobra, w sumie racja, dobra, mutujemy się.
Dobra, wyciszamy.
Dobra, lecimy dalej. Tutaj. Uploadujemy pliki. Dead body reported. Gdzie?
W weaponsach znalazłem, nie wiem.
W Weaponsach, tak? Widziałeś kogoś, kto wcześniej tam wchodził, wychodził?
Tak. No właśnie nie, bo byłem w kafeterii i mi zamknęli drzwi i dopiero później do weaponsów przyszedłem i tam
Mhm, czyli ktoś specjalnie pewnie drzwi zamknął, żeby ukatrupić osobę, no mądre.
No właśnie tak.
Ja mogę powiedzieć na obronę, że widziałem Czarnikowskiego, który przychodził obok mnie i on wychodził ze strony.
Ja wyrzucałem śmieci.
Aha, no dobra, no ale no spoko. Tylko tak mówię, bo wychodziłeś z tamtej strony.
Ja byłem w storage'u i wyrzucałem śmieci.
No spoko, spoko.
A ja kabelki robiłem.
Więc
Nie no, nie robiłem kabelki.
Na co wołtujesz?
Kurde, nie wiem.
Skipujecie czy co? A, bo nie wiem.
Tak myślę teraz.
Kokos jest. No wiadomo.
Jak to ja jestem? Ja silnik zapełniałem teraz paliwem. Miałem 1 na 2, musiałem jeszcze raz pobiec tam.
No, na pewno.
Zresztą nawet jeśli to zabiłbym już Nawet jeśli to bym zabił Czarnikowskiego, bo nikogo tam było i do tego jeszcze gdyby Mateo został zabił, gdyby Mateo zabił, to bym
Kabelki jeszcze robiłem. No nie
Nie no.
nie wrzasnął i bym nie zrobił reporta. Więc taka mała uwaga.
Nie wiem.
Nie no, Kokos nie jest.
Ja skipuję, bo nie
Ja byłem z nim w tym, na kamerkach i mnie nie zabił, a byłem sam na sam.
Ja bym pomyślał
Ja już skipuję, bo to sensu nie ma. No ślepo.
Czemu na mnie ktoś zagłosował? Czarkowski na
Czarkowski na Haksona i Sikonik na Kokosa.
Mhm. No, tutaj mamy podejrzenie małe.
Dobra.
No one was ejected, skip it, dobra, mutujemy się.
No, Kokos jest.
Okej, lecimy dalej.
Ja bym wstawił na
Mut. Dobra, lecimy. No i mamy.
Oxygen depleted. Idziemy. Bum, bum, bum. 3, 2, 8, 2, 0. Ktoś patrzy kamery, bo na czerwono się podświetla. To jest dobry znak w ogóle. Się coś ten mikrofon tylko tak trochę pod tego.
A ja jeszcze przypomnę, jeśli jesteście duchem, to róbcie zadania.
Dobrze, tak jest, Anti, dobrze mówisz.
A jeśli impostor jest duchem, to może robić sabotaż.
Mhm. Tak jest, Anti. Bardzo dobrze mówisz. Gdzie by tu pójść? No nie, no ja mam wszystkie taski zrobione. Fix wiring, fuel engines, upload data i accept diverted power. No i to wszystko mam zrobione. Idę na kamery. O! A tego się pewnie tylko tutaj nikogo nie było. Nie. To lecimy naprawić. Nikt nie zabija. Report. Dobra. Dobra. Tak, znalazłem ciało czarnika w dolnym silniku. Było tak wgniecone, żebym tego nie zobaczył, ale wyświetlił mi się znaczek reportu i akurat zobaczyłem.
Ja za Kokosa i Huberta mogę zaświadczyć, bo z Hubertem zrobiłem meltdowna.
A ja naprawiłem oksygena.
No a Kokos mi... No.
To kto jest, kto został?
Haxon albo Hubert są podejrzani, bo oni jedyni jakby...
Nie, ja z Hubertem robiłem tego meltdowna.
Aha. No to Haxon.
To może.
Albo czekajcie, Seba może, bo on tak ten...
No.
On tak też mówi, że będzie skipował ludzi. Kurde, tak trochę...
Dobra, na Haxona, bo jesteśmy pewni tego.
No dobra, no to Haxon najwyżej i potem lecimy z Sebą.
Co?
Potem...
Okej.
Ja nie jestem.
Ale no nie mamy dowodów.
Ja się schowałem.
No.
I byłem na ZW.
Ej, o, teraz Seba mówi, że Huberta.
Zostaje wasza dwójka tylko.
Seba mówi, że niby Hubert przebiegał. No dobra, czyli chyba Seba
Ale jak?
No ale ja zrobiłem, że mi meltdowna robiłem.
jest. No dobra, no to czyli...
No właśnie.
Ale pamiętajmy, że impostor też może robić meltdowna.
Serio?
Tak.
O kurde.
Dobra, ja żeby nie było skipuję.
Hubert jest.
Żartujecie sobie chyba.
Aha.
Nie, albo Sebuś.
Sebuś zagłosował na kogoś innego.
Zobaczymy jak z Haxonem.
Dobra, czyli to Seba. Seba nie głosował na tego, na...
No to Seba.
No dobra, to kto bierze emergency meeting?
Ja mogę.
No to weź.
A, jest 10 sekund. 9.
O, proszę.
No, oczywiście. A, mut.
Muted.
A właśnie.
Może niech jeden będzie moderatorem i będzie po prostu ciszą na przykład.
To według mnie ktoś z administracji, kto już nie żyje.
No to ja.
Dobra. No nie mamy dowodu na kogoś tego. Znaczy no Seba, bo on tak. O, wiedziałem! Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Dobrze, rób to. Dobrze.
Dobra, spokój. Pasikonik ogłosił mit tego, emergency.
Dobra, dobra, już wiemy, o kogo chodzi.
Proszę Pasikonika pierwszy.
Już wiemy, o kogo chodzi. Dawaj, Pasikonik. Seba.
No więc została nas trójka.
No.
I tyle mam w sumie do powiedzenia.
Ale dobra.
Sebus jest i tyle.
Znaczy właśnie, bo ja byłem tylko chyba z Sebusiem, jesteśmy w kafeterii się drzwi zamknęły, to może chciał mnie ubić.
No.
Tak stawiam.
No, <laughs> jak ja chciałem wejść tam do emergency zgłosić, to też mnie
Bo ja
No
zamknęły.
Sebusia głosowałem.
dawajcie na Sebę, Seba.
No, on cię chciał ten zabić. Tak sam na sam.
No tak myślę.
O,
O, na mnie głosował, widzisz.
O, no i GG.
Sprawdzimy zaraz. Jak
Uwaga.
on nie jest impostorem.
konto.
Dzięki.
Tam.
No i dobra, to GG.
No,
Easy win.
Dzięki widzowie, że byliście.
no.
Na razie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach z Among Usa. Cześć!